Raport energetyczny na wrzesień. Transformacja w stronę 5D. Wrzesień 2025 roku to miesiąc przełomowy, zamykający intensywny cykl energetyczny, rozpoczęty w pierwszej połowie roku. Proces wznoszenia wibracji Ziemi przyspiesza, a zmiany w polu magnetycznym planety, aktywności słonecznej oraz ludzkich ciałach stają się coraz bardziej odczuwalne. W tym raporcie skupiamy się na liniach wznoszących, czyli na tych jednostkach i zbiorowościach, które świadomie podążają ścieżką duchowego wzrostu. Integrując wyższe wibracje i otwierając się na rzeczywistość 5D, przestrzeń serca, miłości bezwarunkowej i jedności. Nie mówię tutaj wprost o wszystkich zjawiskach, aby zachować prostotę i umożliwić zrozumienie na poziomie intuicyjnym. Wszystko, co opisujemy, dzieje się w niedualnym teraz, choć dla jasności odnosimy się do ziemskiej linii czasu. Raport obejmuje prognozę aktywności słonecznej, trzęsień ziemi, anomalii związanych z przebiegunowaniem oraz transformacji ciał w kierunku krzemowo-kryształowym wraz z objawami wzniesienia do 5D na poziomie indywidualnym. Prognoza rozbłysków słonecznych. Na podstawie dostępnych danych wrzesień 2025 roku przyniesie kontynuację wzmożonej aktywności słonecznej z potencjalnymi rozbłyskami klasy M i X, szczególnie w okresach od 5 do 10 września oraz od 18 do 22 września. Plamy słoneczne takie jak 41, 68 oraz dziury koronalne skierowane na wprost Ziemi będą emitować silne strumienie wiatru słonecznego i elektronów docierające do naszej planety w ciągu od 3 do 5 dni. Rezonans Schumanna może wykazywać nieregularność, w tym chwilowe przerwy w odczytach, co wskazuje na silne doładowanie energetyczne Ziemi. Rozbłyski słoneczne to nie tylko zjawiska astrofizyczne, to kody świetlne, które aktywują ludzką świadomość i wspierają proces wzniesienia. We wrześniu energie te będą działać jak katalizator rozpuszczający stare wzorce 3D, oparte na lęku, separacji i kontroli. Osoby na linii wznoszącej mogą odczuwać tę energię jako intensywne, ale oczyszczające fale, które otwierają czakrę serca i korony. To czas, w którym kolektywna świadomość będzie synchronizować się z wibracją jedności, a jednostki mogą doświadczać przebłysków wyższej świadomości, w tym wizji, snów lub głębokiego poczucia połączenia z całością.
Objawy fizyczne. Uczucia gorąca w ciele, mrowienie w głowie, bóle głowy, szczególnie w okolicy trzeciego oka i czakry korony, zaburzenia snu. Emocjonalne. Nagłe uwolnienie emocji od euforii po chwilowy smutek jako efekt oczyszczania starych blokad. Duchowe. Wzmożone poczucie bycie w teraz, intuicyjne zrozumienie własnej roli w kolektywie, kontakt z wewnętrznym głosem lub przewodnikami duchowymi. Trzęsienia ziemi i anomalie przebiegunowania. Prognoza geofizyczna. Trzęsienia ziemi będą kontynuować swoją aktywność w regionach takich jak Kamczatka, Indonezja czy Pacyficzny Pierścień Ognia, z możliwymi wstrząsami o magnitudzie od 6 do 7,5 w skali Richtera, szczególnie w okresach wzmożonej aktywności słonecznej od 5 do 10 i od 18 do 22 września. Anomalie magnetyczne związane z osłabieniem pola magnetycznego Ziemi mogą powodować nietypowe zjawiska pogodowe, takie jak gwałtowne burze czy zorze polarne, widoczne na niższych szerokościach geograficznych. Przebiegunowanie Ziemi, choć proces długotrwały, manifestuje się w tych anomaliach, destabilizując stare struktury energetyczne planety. Duchowe znaczenie. Trzęsienia Ziemi i zmiany magnetyczne są fizycznym odzwierciedleniem transformacji energetycznej Ziemi. Matka Ziemia przechodzi proces oczyszczania, uwalniając nagromadzone niskowibracyjne energie. Dla jednostek na ścieżce wznoszenia to zaproszenie do zakotwiczenia się w energii serca i wspierania planety poprzez świadome intencje. Anomalie magnetyczne ułatwiają dostęp do wyższych częstotliwości, ale mogą też powodować uczucie dezorientacji u osób mniej ugruntowanych. Objawy fizyczne. Uczucie braku równowagi, zawroty głowy, trudności z koncentracją. Emocjonalne. Wzmożona wrażliwość na zmiany w otoczeniu, potrzeba wyciszenia i kontaktu z naturą. Duchowe. Głębsze połączenie z Ziemią, wizje związane z historią planety, poczucie misji, wspierania transformacji. Transformacja ciał w krzemowo-kryształowe. Proces przemiany.
Transformacja ciał fizycznych w kierunku struktury krzemowo-kryształowej to kluczowy aspekt wzniesienia do 5D. Ciała ludzkie stopniowo odchodzą od węglowej matrycy, integrując więcej krzemu i krystalicznych struktur w DNA, co umożliwia przechowywanie i przewodzenie wyższych częstotliwości światła. We wrześniu proces ten przyspieszy dzięki napływowi kodów świetlnych z rozbłysków słonecznych. U osób na linii wznoszącej może dojść do aktywacji kolejnych nici DNA, np. z 2 do 4 lub więcej, co zwiększa ich zdolność do percepcji wielowymiarowej. Objawy fizyczne i energetyczne. Ciało fizyczne. Uczucie mrowienia w kończynach, szczególnie w stopach i dłoniach, nadmierne pocenie się jako forma oczyszczania, zmiany w apetycie, np. preferencja lżejszych pokarmów, poprawa wyglądu skóry. Układ nerwowy. Wrażliwość na dźwięki i światło, chwilowe uczucie elektryczności w ciele. Energetyczne. Poczucie lekkości, większa witalność, ale też epizody zmęczenia w trakcie integracji nowych kodów. Duchowe. Świadome sny, wizje związane z innymi wymiarami, poczucie połączenia z gwiezdnym pochodzeniem. Jak wspierać transformację? Zaleca się praktyki ugruntowujące, takie jak medytacja w naturze, spożywanie wody strukturyzowanej, kontakt z kryształami, np. kwarcem różowym lub ametystem, oraz świadome oddychanie. Ważne jest, aby unikać oporu wobec symptomów, są one naturalną częścią procesu. Objawy wzniesienia do 5D na poziomie jednostki. Czym jest 5D? Rzeczywistość 5D to stan świadomości oparty na miłości bezwarunkowej, jedności i kreacji z poziomu serca. To nie jest oddzielna rzeczywistość fizyczna, lecz sposób postrzegania, w którym znika iluzja separacji. We wrześniu wiele osób na linii wznoszącej doświadczy chwilowych lub trwałych przejść do tego stanu, szczególnie w okresach silnych rozbłysków słonecznych. Objawy indywidualne. Mentalne. Odejście od myślenia opartego na lęku i kontroli, zastąpione przez zaufanie i przepływ. Możliwe nagłe olśnienia dotyczące życiowej misji. Emocjonalne. Głębokie poczucie spokoju nawet w obliczu chaosu zewnętrznego. Wzmożona empatia, ale też potrzeba wyznaczania granic energetycznych. Fizyczne. Objawy związane z aktywacją czakr, np. ucisk w czakrze korony, gorąco w splocie słonecznym. Poprawa intuicji fizycznej, np. odczuwanie energii miejsc lub ludzi.
Duchowe. Kontakt z wyższymi aspektami siebie, przewodnikami duchowymi lub kolektywami, np. Ra, Arkturianie, poczucie bycia częścią większego planu. Praktyczne. Przejście od motywacji, od lęku do motywacji, do rozwiązania. Przykładem jest podejmowanie działań z radości i pasji, a nie z obowiązku. Wyzwania. Nie każdy doświadczy wzniesienia w tym samym czasie. Osoby zakotwiczone w 3D mogą odczuwać opór, chaos lub lęk, szczególnie w okresach silnych energii. Ważne jest, aby nie osądzać innych, lecz wspierać ich poprzez własne światło i obecność. Praktyczne wskazówki na wrzesień. Pierwsze. Ugruntowanie. Spędzaj czas w naturze, szczególnie w pobliżu wody lub drzew. Medytuj, wizualizując korzenie łączące cię z ziemią. Drugie. Oczyszczanie. Pij dużo wody, spożywaj lekkie, organiczne pokarmy, unikaj przetworzonej żywności, która obniża wibracje. Trzecie. Praca z energią. Używaj kryształów takich jak ametyst, kwarc różowy lub obsydian do stabilizacji pola energetycznego. Czwarte. Słuchanie serca. Podejmuj decyzję z poziomu intuicji, a nie umysłu analitycznego. Zaufaj wewnętrznemu głosowi. Piąte. Wspólnota. Szukaj ludzi na podobnej ścieżce wznoszenia, aby dzielić się doświadczeniami i wspierać się nawzajem. Podsumowanie. Wrzesień to miesiąc intensywnej transformacji, w którym Ziemia i ludzkość będą integrować wyższe wibracje. Rozbłyski słoneczne i anomalie geofizyczne będą wspierać proces wznoszenia, przyspieszając transformację ciał w krzemowo-kryształowe i otwierając jednostki na rzeczywistość 5D. To czas, w którym każdy ma szansę zakotwiczyć się w energii serca, uwalniając stare wzorce i przyjmując miłość bezwarunkową jako fundament istnienia. Objawy mogą być intensywne, ale są znakiem postępu. Słuchaj ten raport sercem, zaufaj swojej ścieżce i pamiętaj, jesteś częścią większej całości, a twoje światło wpływa na cały kolektyw. Dziękuję Wam wszystkim za odsłuchanie raportu. Jeśli ktoś z Was będzie chciał postawić mi wirtualną kawę, to zapraszam Was do opisu pod filmem. Do usłyszenia w następnych nagraniach. Pozdrawiam Was cieplutko. Dorota.